Witam wszystkich bardzo serdecznie, tych, którzy mają na to ochotę, na kolejnym spotkaniu z widzeniem sztuki. Dzisiejsze spotkanie będzie kontynuacją tych zagadnień, które były wcześniej omawiane, skrótowo wprawdzie, ale będzie to spotkanie bardzo istotne, ponieważ będzie dotyczyć postaci kobiety, która występowała bardzo często jako inspiracja w historii kultury. W wielu dziełach sztuki są przepiękne obrazy przedstawiające kobietę właśnie. Jest również postacią symboliczną, którą można w różnoraki sposób obrazować, niekoniecznie dosłownie. Przedstawiam Wam obraz autorstwa Bolesława Biegasa. Był to artysta, który żył w drugiej połowie XIX wieku. Urodził się w 1877 roku, natomiast zmarł na początku lat 50. XX wieku. Zasadniczo jego twórczość związana jest z okresem secesji, ale również jest przynależny do awangardy, która była tworzona na początku XX wieku w Paryżu, gdzie właśnie ten artysta przebywał przez długi okres czasu. Ale to nie jest najważniejsze. Zwróćmy uwagę na portret kobiety, damy, którą bardzo awangardowo, można powiedzieć, przedstawił Bolesław Biegas. Jest to ujęcie portretowe, jak widać, a ostatnio była mowa o idealnych proporcjach, o złotej proporcji. W wielu dziełach malarskich, czy rysunkowych, czy graficznych, czy architektonicznych ta złota proporcja jest widoczna. Ostatnio miałem nawet taką uwagę, że nie do końca wszystkie dane przedstawiam w sposób ścisły. Otóż artysta nigdy w sposób ścisły, matematyczny nie będzie przedstawiał interpretacji dzieła sztuki. W związku z tym zwróćmy uwagę tylko na proporcje wizualne.
Główny akcent tej kompozycji stanowi twarz kobiety umiejscowiona trochę z boku całego założenia kompozycyjnego. W ujęciu pionowym jest tutaj relacja dwóch wielkości, dłuższej i krótszej, o której już była wcześniej mowa. W ujęciu poziomym jest dokładnie to samo. Krótszy odcinek koncentrujący się w tym miejscu i dłuższy. Zatem złota proporcja. Ale oprócz przedstawienia portretowego, które jest w miarę wyraziste, bardzo subtelne, szczególnie wymowne są w tym ujęciu oczy, widzimy nagromadzenie się różnego rodzaju form okręgów. Okręgi, które przenikają się pomiędzy sobą, tworząc niejako witrażową, abstrakcyjną kompozycję z różnego rodzaju zestawień barw chromatycznych, kontrastowych, które jednakowoż bardzo pięknie współgrają ze sobą. Zestawienia kontrastowe w obrazie są zestawieniami najtrudniejszymi. I właśnie ten okrąg jest symbolem niejako postaci kobiecej, o której będę starał się mówić już w sposób taki bardziej schematyczny i obrazowy, właśnie w związku z widzeniem sztuki. Przypomniało mi się takie zdarzenie jeszcze z czasu moich studiów, kiedy to będąc studentem trzeciego roku Warszawskiej Akademii Sztuk Pięknych, czasami nawet w niedzielę, wybierałem się do pracowni w naszej akademii, która była otwartą pracownią, nawet właśnie w niedzielę, ale wcześniej udawało mi się wejść na chwilę do kościoła Wizytek, który też na krakowskim przedmieściu się znajduje. W tamtym kościele odprawiał mszę, a czasami głosił kazanie. Człowiek niezwykły. A ja lubiłem jego kazania z tego powodu, że były najkrótsze z możliwych. Ja też specjalnie czasu nie miałem, żeby się zasłuchiwać, w związku z tym lubiłem te kazania ze względu na ich lakoniczność. Ten staruszek, który był przez wielu już bardzo znaną osobą, dla wielu bardzo znaną osobą, opowiadał zazwyczaj o sobie, czyli o Jasiu.
Przytoczę Wam jedno takie kazanie dotyczące właśnie widzenia. Nie patrzenia, tylko widzenia. Otóż pewien Jaś albo Janek, będąc dzieckiem, siedział w ostatniej ławce w szkole i widział, jak pani w klasie stawia kropkę nad i. Kropkę nad i, bo miał doskonały wzrok. Ale wychodząc ze szkoły, ten wzrok mu się pogarszał i nie potrafił zobaczyć, że jego mama wraca z pracy z dwoma siatkami ciężkich zakupów. Koniec kazania księdza Jana Twardowskiego. To widzenie jest związane, dotyczy każdego z nas, przynajmniej tych osób, które mają to szczęście, żeby patrzeć na świat i podziwiać jego piękno. Każde dziecko, rodząc się, widzi przed sobą, o dziwo, krąg widzenia. Możemy skupić się na chwilę i zobaczyć właśnie ten domyślny krąg widzenia. Oczywiście dziecko, patrząc, zapamiętuje pewne kształty. Nawet dziecko dwuletnie, trzyletnie, pewne formy, które najczęściej spotyka, zapamiętuje i koduje, a później stara się je obrazowo, w sposób schematyczny przedstawiać. Pierwszym takim kształtem, który pojawia się w twórczości dziecka, i to kształtem tworzonym w sposób świadomy, jest kształt koła. Dlaczego? Dlaczego właśnie kółko? Otóż jest to transpozycja twarzy matki, która najczęściej zazwyczaj pochyla się nad kołyską, przytuli swoje dziecko. A co ciekawe, to obrazowanie jest pewną formą abstrakcyjną, a jednocześnie symboliczną. Formą symboliczną. Tutaj na marginesie przedstawię taką relację form, które ludzie widzą w naturze. Na przykład taką formą może być krzesło.
To realne krzesło możemy przedstawić w formie obrazowej. Może być ono również przedstawione jako znak, ale może być również postrzegane jako symbol. W tym przypadku krzesło może być symbolem władzy, czyli są rzeczy, znaki i symbole. A czego symbolem może być kółko? Kółko albo okrąg może być symbolem nieskończoności. A dlaczego właśnie okrąg kojarzyć się również może i powinien z postacią kobiety? Otóż dlatego, że ona daje życie. W związku z tym w sztuce prehistorycznej pojawiają się tak zwane znaki solarne, bardzo często przedstawiające również motyw gwiazdy. Jest to najczęściej forma spiralna, ale czasami jest to również kształt krzyża wpisanego w koło, też w okrąg. Ci, którzy mieliby możliwość pojechać na tereny Azji Mniejszej, mogą zobaczyć w miejscowości Afrodyzja sanktuarium poświęcone bogini Afrodycie, w którym to sanktuarium wyryto, albo też pątnicy pozostawili po sobie ślady symbolizujące kobietę. Okrąg z krzyżem w środek wpisanym. Symbol piękna i płodności bogini Afrodyty. Oczywiście Afrodyta, wcześniej Isztar, czyli gwiazda, występuje w kulturze dalekiej Mezopotamii. Następnie jest boginią Kybele, również na terenach Bliskiego Wschodu. Kolejna postać to Afrodyta, czy też Wenus, a później postać Matki Boskiej, Madonny. W wielu świątyniach europejskich, w katedrach występują kompozycje odśrodkowe w formie rozety, czy też różycy, przypominające zwykły kwiat, formę kwiatową, która się rozrasta, jest coraz większa, składa się z bardzo subtelnych, pasujących do siebie, liczonych elementów, powtarzalnych oczywiście, w których każdy jest inny, ale podobny. To dzisiaj jest również widoczne w sztuce ludowej, na przykład w przepięknych koronkach koniakowskich, które symbolizują nieskończoność, ale też w pewnym sensie płodność, płodność natury, ziemi i kobiety. Kobiety. W związku z tym ta forma kwiatowa ma swoje znaczenie symboliczne w kulturze. No, można pójść dalej w sposób obrazowy, przedstawić Madonnę gotycką, która jest zakomponowana w kształt litery S. I tam wszystko w jej postaci kojarzy się z nieskończonością symbolizującą koło. Czy to będzie jej twarz, czy to będzie biust, czy to będzie jej tutaj piękna forma, której nosiła postać Chrystusa, i forma litery S, w którą te formy czy kształty koliste są wkomponowane. W związku z tym szczególnie średniowiecze jest związane niejako z tym kształtem koła, nawet formy liternicze. Otóż minuskułakarolinska w IX wieku jest tworzona na bazie koła. Ja postaram się tutaj przedstawić to może jakoś tak wyraziściej, ale zobaczymy. Literki, które pisano we wczesnym średniowieczu, były kształtami wpisanymi w koło, czyli symbolizowały nieskończoność, jego piękno.
Wszędzie kółko. Co dalej, drodzy Państwo? Dalej, współcześnie nawet, tworzone są mandale. Mandale, obrazy z ziarenek piasku, przypominające też formy kwiatowe, które są nawiązaniem do nieskończoności i rodzicielstwa postaci kobiety. Dziękuję.